Cześć kochani, witam Was serdecznie. Tak jak obiecałam, jeszcze jeden filmik. Poprzedni był z premierą zdrapki Pensja plus zdrapki yy, Szybkie pięćdziesiąt i yy, deszcz pieniędzy. No i ta premiera nie wypadła zbyt dobrze, więc yy, nagrywam jeszcze jeden, już nie premierowy, ze zdrapkami od dwóch do dziesięciu złotych. Mam dwie zdrapki za dziesięć, jedną za pięć, jedną za trzy, jedną za dwa złote. I jest tutaj deszcz pieniędzy, szczęśliwe linie, na tropie kasy, platynowe siedem i kasa deluxe. Koszt zdrapek to jest trzydzieści złotych. No dobrze, ponownie ten deszcz pieniędzy. W poprzednim odcinku były dwie trafione, dwa zwroty. Kiedyś tu wydrapałam trzydzieści złotych, pamiętam. O, i to jest niefortunne zdrapanie. Ale żeby formalności stało się zadość, drapię do końca. Szczęśliwe linie. Dzisiaj wybrałam oprócz deszczu pieniędzy ciemny kolor, czarny zdrapek. Ładne są te na czarnym tle, takie wyraziste. I tutaj szukam, może ubiorę sobie lepsze okulary. Eee, pik i jabłko. Jabłko jest, a pik też jest. Może wezmę jakieś nożyczki. Tutaj mam pik, jabłko, kwiatek, pomarańcza. Kwiatka nie ma. Złoto i sakwa. A, gruszka. E, gruszka diament oczywiście.
E, tutaj jest biedronka i gwiazda oraz krab. Krab jest. Krab jest drugi. I krab trzeci u góry. A biedronka i gwiazda, gwiazda, gwiazda. Biedronek nie stwierdzono. Tu mam tęczę i trefl. Trefl gdzieś widziałam. Tęczy nie widzę. Arbuz i truskawka. Dwa arbuzy. Truskawka. Serce i kość. Serce jest. Kości są. I jeszcze jedno serce. Winogrona i słońce. Winogrona, słońce nie wiem. Podkowa i korona. Korona. Podkowy nie ma. Kości były. Dzwonek. O. Serce było? Było. D W. Niestety, zdrapka pusta. Ale kurczę jaja. <laughs> E, miała być na tropie kasy, a się okazuje, że na tropie kasy jest zdrapka wydrapana. <laughs> O kurde. Jakie chochliki się wkradają. No to sobie zamienię zdrapeczkę na różowy diament. Też sobie pomogę nożyczkami, bo się strasznie ciężko zdrapie tę zdrapkę. Nie wiem czemu. To znaczy ta warstwa jest taka, no. Szukam trzydzieści sześć, dwadzieścia, dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. Ta zdrapka jest dla mnie pechowa, powiem wam. Nie wiem czemu. Ta rubinowa była, kiedyś była dla mnie fajna ta.
Dość, że się ciężko drapie, to jeszcze nic nie można wydrapać. No kurczę. I znowu nic, no zobaczcie. Znowu nic. Chyba się muszę powstrzymać z kupowaniem tej zdrapki. Bo po co? No i teraz kasa deluxe. Kasa deluxe. Wezmę sobie monetę, bo szukam dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, trzy, czterdzieści i dwanaście. Mam trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem. Ta, szczerze mówiąc, też nie jest dla mnie za szczęśliwa. Ja nie wiem, co ja dzisiaj <laughs> wybrałam. Staram się drapać wszystkie zdrapki, bo jakoś byłoby monotonnie może, ale no. osiem, sześć i pięć, dziewięć, trzydzieści pięć. O, jaka niespodzianka. <laughs> Jaka niespodzianka. <laughs> Zwrocik dziesięć złotych. I ostatnia zdrapka platynowe siedem, którą lubię, ponieważ jakieś tam platynki już wydrapałam. W przeciwieństwie do bonusa siedem, która jest podobna, ale tam nic chyba. Raz chyba. Auto. Perfumy. Gwiazda. No ale nie dzisiaj, kochani. Dzisiaj zdrapeczka jest pusta. C i B. C i S.
C I S i M. No nie wiem, coś ostatnio drapingi mam pechowe. Jedna pusta, druga pusta, trzecia pusta, czwarta pusta. Jedna daje zwrot na pocieszenie. To jest tylko pocieszenie, bo to jest no, kolejny minus, nie? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści wydałam. dziesięć złotych do zwrotu, czyli dokładnie wydrapałam jedną trzecią. No tak jak w, w premierze dzisiejszej. Hmm. Nie będę już tego dłużej komentować, kochani. Jeśli Wy będziecie mogli, to oczywiście zapraszam do komentarzy, zapraszam do łapek w górę i do subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie uczyniliście. Serdecznie Was pozdrawiam i do następnego odcinka. Pa!